Siemano widzowie, dzisiaj gramy sobie w Farminga dwudziestkę dwójkę. Ogólnie to lecimy z tym, z kultywatorowaniem. Przepraszam, że nie nagrałem żniw, ale tak po prostu skosiłem, bo skosiłem, bo byłem u mojej babci i nie nagrywałem akurat tam, tylko grałem. No to słuchajcie, lecimy. Tutaj mamy Fiata Doblo. Dziadek nam w końcu go oddał. Ale dzisiaj to jest nieważne. I jedziemy kultywatorować pole. Tylko wszystkie pola trzeba zakultywatorować, bo tak pięknie je zaorałem, że mi aż szkoda. Yy, słuchajcie, w ogóle zakupiliśmy talerzówkę. Talerzówkę zakupiliśmy. Już wam mówię jaka. Ale jakiś case. Tu jest jakiś case. Talerzu... Nie, McCormick. Właśnie Polska. Dobra, ale to nieważne. Jedziemy. Ej, właśnie, przestawiliśmy silos, sprzedaliśmy, sprzedaliśmy już zboże, znaczy ja sprzedałem, bo Kuby jeszcze nie ma. Nie nagrywałem jeszcze. Znaczy, ogólnie to jak na razie nagrywam sam, bo jeszcze Kuba jest gdzieś na wakacjach, a ja byłem i nie mieliśmy szansy się gdzieś spiknąć, więc yy, tak żeśmy zrobili, że, że może około za o, gdzieś, który dzisiaj jest, yy, dziesiątego sierpnia, to może około dwudziestego sierpnia coś nagramy, bo może będą nocka. Nie mogę wam obiecać, bo zawsze mówię, zawsze jak wam obiecuję, obiecuję coś, to tak naprawdę to, to się nie dzieje, więc nie mogę wam obiecać, że będzie nocka. Nie, ładnie, ładnie to zaorałem. Tylko ten Fendt, tak mi się <laughs> wydaje, jakby to było takie niemocne, w ogóle co nie miało mocy, ale zobaczcie. Doturbiliśmy Fendta do dwustu dwunastu koni, a kultywator jest do stu osiemdziesięciu, więc powinien sobie radzić radę, dać radę z tym i daje radę.
Zaraz wam to wrzucę na YouTube, jak... Znaczy, zależy, bo ja mam tylko nagry-, mamy tylko nagrywanie do chyba piętnastu minut. A jest trzy minuty. Dobra, jakoś to się tam zrobi. Wiem, serce was boli, jak ja to robię. Ale jakoś tak. Zapomniałem, że się nie robi poprzeczniaków. Znaczy robi się, ale <laughs> wiecie. Kurde, co ja zrobiłem. Nie umiem tym, po prostu nie umiem tym kultywatorem robić w polu. Ten ciągany kultywator jest według mnie okropny. Ten podpinany zwykły to jest super, ale ten ciągany jest duży, ale do dupy, moim zdaniem. Taka jest moja opinia o tym. Znaczy zależy dla kogo, bo na przykład dla mnie to nie, nie pasuje mi taki kultywator. Ale zależy dla kogo. Myślę, co siać, co obsiać, obsiać z Kubą teraz, bo zawsze sialiśmy rzepak, ale nie wiem, co teraz zasiać. Bo chyba już ten rzepa, rzep, tego rzepaku spiknie, chyba że do woli go siać. Chyba że go do woli siać i, i tyle, no. Czekajcie. Dobra. Na zdrowie, dziękuję. Dobra, jedziemy. Będziemy zaraz drugie pole robić i to będzie chyba pole na kurde. Nie wiem, czy robić część drugą. Kurde, robić część drugą? Nie wiem. Powiem wam, że nie wiem, czy robić, czy nie. Nie mam pojęcia. No i na razie jest około pięciu minut, a zrobiłem tylko jedno pole, więc mm, może być problem. Ja mam, ja mam, muszę jeszcze do kolegi dzisiaj iść, więc przepraszam was, że nie nagram kolejnego, nie wrzucę. Znaczy, no nie wrzucę następnego odcinka, bo No bo nie dość, że yy, nie dość, że yy, to jest kanał mój i Kuby i powiedział mi, żeby nie nagrywać, znaczy nie powiedział mi, ale no nie wypadałoby tak nagrywać, kurde, jak kanał nasz, a ja sam nagrywam, to nie wypadałoby tak robić, więc nie wiem, czy sobie zrobię przerwę aż do tego, aż będziemy robić nockę z Kubą, więc przepraszam, ale no raczej nie będę już nagrywał około nie wiem ile, ale długo dosyć, nie, znaczy nie wiem, kiedy Kuba przyjedzie i kiedy będziemy mieli nockę z nim, yy, kiedy w ogóle do mnie przyjedzie, nie wiem o tym, ale yy, możliwe, że yy, bardzo możliwe, że około za piętnaście dni, może więcej, no raczej więcej, nie mam pojęcia, trudno, przecież i tak tego nikt nie ogląda, także. Dobra, odtąd zaczynam. Odtąd se zacznę. Ale to ładnie zaorałem, Boże, jak mi się to podoba. Szkoda, że wam nie wrzuciłem odcinku, odcinka z tego, z orania. Fajnie było. Mi się na przykład przyjemnie orało tym ciągnikiem. Słuchajcie, będziemy, wiecie co kupować? A, będziemy kupować. To nie była ta? Nie. To była ta. Bo turbujemy ją do T siedem trzysta dziesięć koni będzie miała. Nie, no i będzie miała trzysta dziesięć, nie no może, bo turbimy ją dwieście siedemdziesiąt koni. Przecież to się nie opłaca. Bo dwa tysiące więcej kosztuje, o wiele więcej koni, więc będzie miała trzysta dziesięć koni. Chociaż nie wiem, czy wam mówiłem o tej T siedem, czy wam nie mówiłem o tej T siedem, sam nie wiem. Kurde. Powiem wam, że Agro.kooledzy na TikToku się już rozpadły na szczępy. Nie dość, że Kuba już nie ma tego konta, bo mu go zbanowali. Nie dość, że Kuba usunął te stare filmy, co wam mówiliśmy wcześniej. I nie dość, że nie wiem, ale bardzo możliwe jest smutna informacja. Nagramy ostatni odcinek.
Znaczy nie wiem zresztą, czy nagramy, ale nie no, żartowałem. Nie, ale tak naprawdę to nie wiem. Bo ja nie mam w ogóle z nim fanu z tego nagrywania. Nie mam w ogóle widzów. Każdy ten silnik, filmik się wybił, ale co tam. dziewięć minut, o kurde. Dobra, wiecie co? To był tylko taki timelapse. Znaczy, Boże, jaki timelapse. To był po prostu taki odcineczek, żeby, żeby mi się nie nudziło, żeby wam coś wrzucić. Dla... To był po prostu odcinek, żeby wrzucić coś wam dla aktywności na kanale. E, no to dobra, no to siemano, widzowie. Siema.